Nie dalej jak wczoraj w Polsce w sprzedaży pojawił się nowy budżetowy telefon Sony Xperia E4. Jego cena oscyluje w granicach 600 zł, także weźcie to pod uwagę, porównując go z innymi z wyższej półki telefonami. Tak więc jest to budżetowiec i pod tym kątem będziemy się temu urządzeniu przyglądali. W zestawie wraz z telefonem znajdziemy krótki przewód USB, dokumentację oraz ładowarkę USB 5V 850 mA. Po wyjęciu z pudełka, po pierwszym uruchomieniu otrzymałem od razu aktualizację oprogramowania do najnowszej wersji. Aktualnie na tym urządzeniu znajdziemy Androida w wersji 4.4.4. Może na początek o samym telefonie, jak on jest skonstruowany. Jak widzicie, ja mam wersję białą, dostępna jest również wersja czarna. Telefon wykonany jest z plastiku dość przyjemnego, wysokiej jakości, co najważniejsze z plastiku, na którym nie widać zupełnie żadnych odcisków palców. Tak więc jest to bardzo dobry wybór, zważywszy na fakt, że nie lubimy, jak nam te odciski palców zostają. Ta tylnia ścianka jest tylnią ścianką, którą możemy zdemontować i pod zdemontowaną tylnią ścianką znajdziemy gniazda na kartę pamięci SD oraz na kartę SIM w wersji mikro. Pomimo tego, że mamy zdejmowaną tylnią obudowę, niestety bateria w tym urządzeniu jest niewymienna i jej pojemność to jest 2300 mAh. Co do wydajności baterii nie będę się wypowiadał, ponieważ ten telefon mam na dość krótki okres czasu udostępniony dzięki uprzejmości w zasadzie Sony Center w Kielcach, tak więc zachęcam Was, jeżeli już się staniecie posiadaczem tego typu urządzenia, napiszcie, jak ono u Was się sprawuje i jaka jest jego wydajność związana z pracą na tej baterii. Tak jak już mówiłem, pod klapką znajdujemy dwa gniazda, karta SIM oraz karta pamięci. Mamy jeszcze jedno dodatkowe gniazdo przygotowane ewentualnie pewnie na wersję Dual SIM. Dalej za tymi gniazdami znajduje się przycisk resetu, jeżeli nastąpiłby problem i telefon by nam się zawiesił, a nie możemy wyciągnąć baterii, to tutaj producent nas ratuje takim przyciskiem. I teraz może założę z powrotem obudowę, dość łatwy sposób się to robi. Jak widzicie, bez najmniejszych problemów zakładam i omówimy sobie, jakie gniazda znajdują się na telefonie. Strona lewa jest to gniazdo USB. Na rogu mamy miejsce na podłączenie smyczy. Strona prawa, dwa przyciski regulacji głośności oraz przycisk, który będzie służył nam do wybudzania i usypiania telefonu. Od góry jest złącze zestawu słuchawkowego, którego producent nie dołącza wraz z telefonem.
Gniazdo słuchawkowe również będzie nam pełniło funkcję anteny, czyli jeżeli podłączymy zestaw słuchawkowy, będzie ten zestaw słuchawkowy funkcjonował jako antena, ponieważ urządzenie ma wbudowane radio FM. Na tylnej stronie znajdziemy aparat fotograficzny o rozdzielczości 5 megapikseli z autofokusem oraz stosowną diodę podświetlającą. Na dole obudowy znajdziemy otworek, pod którym znajduje się głośnik. Niestety nie jest to zbyt fortunne umieszczenie tego głośnika na tylnej krawędzi. Ja akurat tego rozwiązania nie lubię, najmniej ono według mnie jest ergonomiczne. Niemniej jednak głośnik gra czysto i wyraźnie. Na stronie przedniej znajdziemy aparat frontowy o rozdzielczości 2 megapikseli. Obok tego aparatu znajduje się dioda powiadomień. Mamy otworek na głośniczek, na dole mamy otworek na mikrofon. Szkoda, że tutaj nie udało się producentowi zainstalować głośników głównych telefonu. Do komunikacji ze światem telefon będzie używał wyświetlacza i wyświetlacza IPS o przekątnej 5 cali, wyświetlacza oczywiście dotykowego o rozdzielczości 960 na 540 i gęstości 220 punktów na cal. Zgodnie z informacjami, które znalazłem na stronie producenta, wyświetlacz jest chroniony szybką rysoodporną. Skoro jesteśmy już przy parametrach, warto wspomnieć, że napędza ten telefon procesor MT6582, 4 rdzenie po 1,3 GHz, wbudowana jest tam 1 GB pamięci operacyjnej RAM, pamięć wewnętrzna to 8 GB. Dzięki karcie SD możemy rozszerzyć pamięć wewnętrzną o dodatkowe 32 GB. Pomimo tego, że pamięć wewnętrzna nie jest najwyższa, producent umożliwia nam na szczęście przenoszenie zainstalowanych aplikacji na kartę SD, tak więc tutaj nie musimy się szczególnie stresować tym, że zabraknie nam miejsca na jakieś bardziej opasłe aplikacje. Wracając do wyświetlacza, zrobiło na mnie pozytywne wrażenie. Wyświetlacz jest jasny, kąty widzenia są jak najbardziej przyzwoite. Ta gęstość jest według mnie wystarczająca i w tej klasie telefonów budżetowych zdecydowanie jest to in plus. Pomimo tego, że jestem przyzwyczajony do wyświetlacza o mniej więcej tej samej przekątnej, a mimo wszystko o większej gęstości, nie odczuwałem jakiegoś zbytniego dyskomfortu korzystając z tej niższej rozdzielczości. Tak więc myślę, że każdy będzie zadowolony z tego, jak ten wyświetlacz pracuje. Urządzenie jest wyposażone w pełną aplikację aparatu od Sony, czyli mamy dostępne wszystkie te efekty, które są w każdym flagowcu, nawet tym najbardziej wypasionym. Mamy wirtualne efekty wirtualnej rzeczywistości. Możemy sobie sporo efektów również pobierać na ten telefon. Jeśli chodzi o sam aparat, jego rozdzielczość nie jest może porażająca, bo jest to, tak jak mówiłem, 5 megapikseli, ale wyjątkowo dobrze on spisywał się w trudnych warunkach oświetleniowych. Robi on dość długo zdjęcie, czyli wnioskuję z tego, że on po prostu nakłada sobie zdjęcia tak, aby wyciągnąć jak najlepszą jakość tego zdjęcia przy słabym oświetleniu, ale mimo wszystko zaskoczył mnie w tej klasie telefonów bardzo, bardzo na plus.
Aparat główny umożliwia nam rejestrację obrazu wideo o rozdzielczości Full HD i 30 klatkach na sekundę. Aparat frontowy 2-megapikselowy może rejestrować filmy o rozdzielczości 720p. Dzięki nakładce firmy Sony nie zabrakło możliwości uruchamiania małych aplikacji multitaskowych, które pozwalają nam na obecność dwóch aplikacji na jednym ekranie. Nie ma również najmniejszego problemu, żeby pobrać ze sklepu całą gamę tych aplikacji, których już coraz więcej jest dostępne właśnie współpracujących z telefonami Sony. Mamy również całą masę możliwości personalizacji tego interfejsu, począwszy od widgetów, aplikacji, tapet. Mamy również dostępne już kilka wbudowanych motywów oraz możliwość pobierania zupełnie nowych motywów, które znacząco zmieniają nam wizualną stronę tego urządzenia. Na telefonie nie znajdziemy przesadnej ilości preinstalowanych aplikacji. Na szczęście nie zabrakło tych aplikacji, które wszyscy w oprogramowaniu Sony jak najbardziej doceniają, czyli mamy aplikację Walkman, Album, Filmy oraz PlayStation. Podczas kilkunastu godzin testu urządzenie nie sprawiało żadnych problemów, jego żwawość była jak najbardziej na przyzwoitym poziomie, nie napotkałem problemów z odtwarzaniem żadnych elementów, żadnych grafik wysokiej rozdzielczości filmów Full HD. Przeprowadziłem również test wydajności za pomocą oprogramowania AnTuTu Benchmark i jego wynik to jest 18 886. Podsumowując, mnie samo urządzenie przypadło do gustu. Jest dość zgrabne, niezbyt ciężkie, wykonane solidnie, również pozwala na wygodną, szybką pracę z wszystkimi aplikacjami, które są najczęściej używane w systemie Android. Zachęcam Was do komentowania, jeżeli widzieliście to urządzenie gdzieś w sklepie, podzielcie się swoimi wrażeniami. Jeżeli jesteście użytkownikami, to również zachęcam bardzo serdecznie do opisania Waszych doświadczeń z tym urządzeniem. Pewnie będą to cenne wskazówki dla innych osób rozważających zakup tego urządzenia.